Cześć, witam Cię serdecznie, nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym filmie chcę powiedzieć Ci o tym, jak wejść w nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy na pełnej mocy. Jeśli interesuje Cię ten temat, zaczynajmy! Patrząc na internecie, można mieć wrażenie, że rok dwa tysiące dwudziesty dla wielu osób był jednym z najgorszych lat ich życia. No przecież pandemia, wszystkie rzeczy, które się zdarzyły, większe podatki, mnóstwo różnych złych rzeczy na świecie dookoła się wydarzyło, co sprawiło, że ich życie też było najgorsze. Inni ludzie ten rok wykorzystali bardzo dobrze. Ja szczerze mówiąc postrzegam ten rok jako najlepszy, jeden z najlepszych w swoim życiu. No i teraz pytanie, jak sprawić, żeby ten nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy był dla ciebie najlepszym rokiem twojego życia? Bo bardzo ważnym jest to, moi drodzy, co ja wam często powtarzam, że są pewne rzeczy na świecie, na które my nie mamy wpływu. Jednostkowo po prostu jako ludzie nie mamy wpływu. Nie masz wpływu na pandemię, nie masz wpływu na decyzje rządu, nie masz wpływu na podatki, nie masz wpływu na kwarantanny, obostrzenia, noszenie maseczek i jeszcze innych milion pierdół na to, że pada deszcz, na to, że, że przyjdzie tornado, nie masz wpływu na to, że stoisz w korkach, że, że zaleje ci piwnicę i tak dalej. Nie? Wiele różnych rzeczy jest od nas niezależnych. Ale czy to oznacza, że w takim razie my mamy być jak źdźbło trawy na wietrze, którym każdy problem czy każda jakaś niekorzystna sytuacja na zewnątrz może miotać na lewo i prawo i sprawiać, że my mamy wtedy do dupy życie? No myślę, że nie. Więc dlatego, moi drodzy, ja was chcę uczyć postawy proaktywnej zamiast postawy reaktywnej. Postawa reaktywna to jest właśnie taka, człowieka, który ma taką wyuczoną bezsilność, nie? Ten człowiek po prostu, no ja nic nie mogę zrobić, bo jest źle, bo podatki tutaj wysokie, bo tutaj mi rząd źle robi, bo tutaj mi to zrobi, zakazali, bo tu mi nie pozwolili tego, no to ja będę mieć beznadziejne życie, świetnie, mam wymówkę, nie muszę nic więcej robić. No ale kurczę, takie wymówki czy takie myślenie nie sprawi, że będziesz mieć piękne życie. Sprawi jedynie, że będziesz jednym z miliardów ludzi w historii ludzkości, którzy po prostu zmarnowali swoje całe życie. Którzy czekali całe życie na to, aż coś się w końcu zmieni, natomiast nic się samo nie zmieni. Którzy czekali, aż będzie lepsza sytuacja do działania. Sytuacja zawsze jest do dobra, tylko trzeba nauczyć się działać właśnie w ramach pewnych jakichś warunków zewnętrznych. I teraz to jest bardzo ważne, żeby mieć postawę proaktywną, czyli żeby ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok był rokiem, który ty sobie sam zaplanujesz. Był rokiem, w którym będziesz robić to, co chcesz. W którym, okej, są pewne sytuacje, do których trzeba się dostosować. Mamy pewne jakieś założenia, w ramach których, który, których my możemy funkcjonować. Natomiast już dalej, co z tym zrobimy, to już jest w naszej decyzji. Na to, jak my będziemy interpretować różne sytuacje, różne właśnie rzeczy, które nam się przydarzają, decyzje jakieś rządu, jakieś sytuacja, która się dzieje na świecie, ekonomiczne warunki i tak dalej. My mamy wpływ na to, jak my to interpretujemy i jak na to reagujemy, co z tym robimy, nie? Dodatkowo jeszcze możemy robić milion innych rzeczy proaktywnie, żeby przeciwdziałać pewnym sytuacjom albo po prostu zbudować sobie życie takie, jakie chcesz. No i teraz bardzo ważnym jest to, żeby zrozumieć na początku w ogóle, że noworoczne postanowienia nie mają żadnego sensu. Badania dowodzą, że dziewięćdziesiąt kilka procent tych noworocznych postanowień wśród ludzi to już pierwszego stycznia, drugiego stycznia jest całkowicie, no, wrzuconych do kosza na śmieci, nic nie mają w ogóle znaczenia.
Ktoś sobie tam się zarzekał, że on w ogóle będzie abstynentem, nie przestanie pić od nowego roku, a już Sylwestra tak zachlał mordę, że jeszcze do, do, do trzeciego stycznia leży gdzieś w rowie zapity, nie? Kto, ktoś inny myśli, on zacznę trenować od pierwszego stycznia, tam dupa, nic z tego nie wyszło, nie? Bo, była, bo, bo śnieżek padał, bo deszczyk i nie można było iść na trening. Więc wśród większości ludzi to nie ma żadnego sensu, nie? Co sobie ludzie na przykład postanawiają? No, wypisałem sobie kilka najpopularniejszych. Na przykład to, żeby schudnąć, zdrowie jeść, ulepszyć jakość życia, podejmować lepsze decyzje finansowe, rzucić palenie, yy, mieć więcej pasji w życiu, mieć, spędzać więcej czasu z rodziną czy z przyjaciółmi, więcej trenować, nauczyć się czegoś, robić więcej dla innych ludzi, znaleźć miłość życia i tak dalej. To są najpopularniejsze, które ludzie w ankietach wskazują właśnie te noworoczne postanowienia. I dlaczego one nie działają? No nie działają przede wszystkim dlatego, że ludzie oczekują wyników natychmiast. Oni by chcieli coś już tu i teraz, nie? Czyli ty masz do przebiegnięcia maraton na przykład, a nastawiasz się na sprint. Nie da się tego zrobić. Jak jesteś nastawiony na maraton, to się przygotowujesz, że będziesz biec kilka godzin, więc nie robisz, nie wykorzystujesz całej swojej energii i potencjału w pierwszych stu metrach, bo wiesz, że ci później braknie tej energii, tylko nastawiasz się na długi termin. Czyli właśnie trzeba mieć cierpliwość. Wszelkie wspaniałe rzeczy, które osiąga się w życiu, nie osiąga się ich z dnia na dzień. Trzeba na to poświęcić więcej czasu, wyrobić sobie wytrwałość, umiejętność radzenia sobie z różnymi jakimiś kłopotami, nie? Po drodze. Drugi powód to jest brak wiary w siebie. Więc często ludzie, często ludzie po prostu mają niską samoocenę, niską pewność siebie, co sprawia, że nie wierzą w siebie, albo sobie nie stawiają w ogóle ambitnego celu, albo jak sobie go postawią, to rezygnują, bo jednak, jednak myślą, że im się nie uda go osiągnąć. Jak pojawią się jakieś przeciwności losu, to od razu się wycofują, bo, bo, bo znowu wydaje im się, że nie, nie są w stanie pokonać tych problemów, więc dlatego trzeba pracować nad pewnością siebie i też niedługo dla was zrobię na ten temat szkolenie. Kolejna rzecz i zanim do niej przejdziemy, zanim przejdziemy, to chcę cię gorąco zaprosić na bardzo ważne szkolenie. Bardzo ważne szkolenie, a raczej dwa szkolenia nawet, które poprowadzę dla was, moi drodzy, w tą niedzielę o godzinie dziesiątej i o godzinie czternastej. O godzinie dziesiątej będzie to szkolenie na temat tego, jak zaplanować całe swoje życie. W jaki sposób zaplanować całe swoje życie. Właśnie tak, żebyś to życie przeżył tak, jak ty chcesz, na swoich własnych warunkach, a nie tylko żył w reakcji. I jeśli chcesz, żeby inni nie mówili ci, co masz robić, tylko żebyś sam budował właśnie i kreował swoje życie, jeśli chcesz odkryć to, czym się chcesz zajmować w życiu, zbudować konkretne cele, konkretny plan, po prostu złapać wreszcie to życie za mordę, przejąć kontrolę i zacząć żyć po swojemu, to to szkolenie jest dla ciebie. O godzinie dziesiątej zatrzymaj od razu ten film, zapisz się na szkolenie i zaraz wracamy ponownie. No. Mam nadzieję, że się zapisałeś, bo mam dla ciebie jeszcze jedno szkolenie o godzinie czternastej. Poprowadzę dla was, moi drodzy, też w tą niedzielę szkolenie na temat tego, w jaki sposób nauczyć się marketingu internetowego. Ja mam doświadczenie już dwudziestoletnie, bo tyle co prowadzę biznes, tyle działam w marketingu internetowym. Stworzyłem piętnaście firm i w każdej jednej z nich właśnie wykorzystywałem w różny sposób, ale marketing internetowy.
Więc chcę wam, moi drodzy, przekazać swoje doświadczenie, rzeczy, których nie znajdziesz w innych miejscach. Zrobię to zupełnie za darmo, więc od razu też zapisz się na to drugie szkolenie, bo w opisie filmu i w przypiętym komentarzu znajdziesz właśnie linki do zapisu na te obydwa szkolenia, zresztą bardzo proste są. Wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l łamane przez webinar i wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l łamane przez Akademia Kreska Biznesu. Zapisz się od razu na te dwa szkolenia, bo dostaniesz na nich unikatową wiedzę, która pozwoli ci właśnie wejść z pełnym powerem na, w nowy rok. Więc zapisz się od razu, a my kontynuujemy ten film. Kontynuujemy ten film. Kolejnym powodem, dlaczego nie działają te noworoczne postanowienia, jest to, że y, bardziej skupiasz się na myśleniu i analizie niż na y, faktycznej robocie. Bardzo wiele jest osób, być może ty należysz też do takich ludzi, jeśli tak, napisz w komentarzu. Ja też miałem takie epizody w swoim życiu, że złapałem się na tym po prostu, że coś analizuję, myślę, myślę, no i cholera, z nic z myślenia nie przychodzi. Bo to, że ty masz świetny pomysł na biznes i go nawet przemyślisz, będziesz dziesięć lat siedział, rysował coś, kminił w swojej głowie, nie? Kurczę, to nie przyniesie ci ani jednej złotówki zarobku, to nie da ci ani nawet jednego promila szansy na to, że ten biznes kiedyś się uda, jeśli nie zaczniesz go prowadzić. Więc skup się na działaniu, a nie na myśleniu. Postaw sobie cel, ułóż plan, zaraz do tego jeszcze przejdziemy. I po prostu działaj. Skup się bardziej na działaniu, a nie na rozkminianiu wszystkiego od A do Z. Kolejna rzecz, punkt czwarty, to jest to, że popadasz w codzienną rutynę. Że bardzo często jest właśnie tak, nie? Że ludzie stawiają sobie noworoczne postanowienia w Sylwestra i tak dalej, że coś zmienią w swoim życiu. Przychodzi poniedziałek, kiedy duża część osób jest na kacu, bo zachlali i tak dalej, więc nie mają ochoty na nic w ogóle. Już na pewno, na pewno na myślenie o treningu, zdrowym żywieniu i, <laughs> i o zmianie życia na lepsze, nie? A później przychodzi drugi, trzeci stycznia, trzeba iść znowu do roboty, codzienne jakieś tam obowiązki i człowiek wpada z powrotem w ten swój stary właśnie rytm, w tą swoją stałą, skostniałą rutynę, która nie pozwala mu czegoś zmienić, nie? Kolejna rzecz to jest to, że y, bardzo często ludzie zmuszają się do czegoś, bo uważają, że tak powinno być, czy wiedzą, że to jest dla nich dobre, ale brakuje im wewnętrznej motywacji. Wewnętrzna motywacja to jest coś, o czym niedawno właśnie doktorat pisałem, bo mam tutaj mnóstwo książek na biurku właśnie o motywacji, motywacji. <laughs> Książki akademickie do mojego doktoratu i... I najważniejsza motywacja to jest właśnie ta motywacja wewnętrzna. Kiedy ty nie musisz się do czegoś zmuszać, nie musi cię ktoś do tego zmuszać, nie musisz walczyć z sobą, żeby wstać rano, nie masz konfliktów wewnętrznych w swojej głowie, które by sprawiały, że sabotujesz swoje akcje, tylko kiedy naturalnie po prostu z twojego wnętrza wynika chęć robienia czegoś. Na pewno miałeś takie rzeczy w swoim życiu, kiedy po prostu coś chciałeś robić. Sprawiało ci to przyjemność, obejrzałeś serial jakiś, czy zagrałeś w jakąś grę, czy poszedłeś pobiegać na przykład, czy coś zrobić na jakiś spacer, na wycieczkę i po prostu nie musiałeś się do tego zmuszać, nie? Więc jesteś zdolny do tego, tylko teraz trzeba wyrobić w sobie odpowiednie właśnie mechanizmy w myśleniu. Trzeba mieć odpowiednio funkcjonującą psychikę, żeby Twój umysł naturalnie wewnętrznie był zmotywowany do robienia tego, co jest dla ciebie dobre. Będziemy o tym mówić na tym niedzielnym szkoleniu między innymi. Kolejna rzecz to jest to, że patrzenie właśnie przez pryzmat, że wszystko albo nic, czarne albo białe, perfekcjonizm. Czyli okej, miałeś zacząć biegać od, od, od pierwszego poniedziałku na przykład nowego roku, a kurczę, no nie udało ci się, bo coś wypadło, no to już stwierdzasz, e, to nic z tych postanowień nie będzie. Nie, trzeba być dla siebie wyrozumiałym. Trzeba zrozumieć to, że kurczę, zmiany często wymagają od nas tego, żebyśmy my e, popełniali jakieś błędy, korygowali te błędy, byli dla siebie właśnie wyrozumiali, e, nie karali się za bardzo na, za to, tylko byli dla siebie dobrymi przyjaciółmi. Więc naucz się tego, że dużo lepiej jest, okej, zaplanowałeś sobie na przykład, że będziesz trzy treningu, trzy, trzy treningi w tygodniu robić, czyli dwanaście treningów miesięcznie. No i zrobiłeś w danym miesiącu dziesięć, to nie wywalaj tego do kosza, tylko bądź dumny z tego, że zrobiłeś dziesięć. Spróbuj w następnym mie- miesiącu zrobić dwanaście, nie? I być trochę lepszym, trochę lepszym, trochę lepszym cały czas, a nie od razu liczyć na to, że będziesz idealny, bo nigdy nie będziesz. Zawsze będziesz mieć jakieś tam wady i, i z tym trzeba po prostu żyć, nie? Kolejna rzecz to jest to, że nie masz jakiegoś planu. Nie masz po prostu jakiegoś planu, nie masz punktów pośrednich, czyli okej, zaplanowałeś sobie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym ja zarobię milion. Tylko cholera, no dzisiaj zarabiasz może dwa i pół tysiąca na rękę i droga pomiędzy dwa i pół tysiąca na rękę a milionem jest przeogromna, jest tak ogromna, że nie jesteś w stanie tych dwóch punktów razem połączyć. Natomiast jeśli nauczysz się odpowiedniego planowania, dzielenia pewnych zadań na punkty pośrednie, to to już zmienia całkowicie w ogóle sytuację. Będziemy o tym mówić w niedzielę. No i kolejna rzecz to jest to, że brak ci wsparcia znajomych. Brakuje ci wsparcia znajomych, czyli masz ludzi dookoła siebie, którzy cię demotywują. No na przykład to, że kurczę, zaplanowałeś sobie, że będziesz zdrowo żyć, a tu masz dookoła samych kumpli, którzy po pracy cię wyciągają na browara i pizzę, nie? Codziennie. I ciężko jest wtedy w takim towarzystwie, no jak nie masz innych znajomych, no to albo zostaniesz sam, albo się do nich dostosujesz, nie? Więc też trzeba zacząć właśnie budować sobie odpowiednie otoczenie dookoła siebie, które będzie cię wspierać, które będzie korzystnie wpływać na realizację twoich marzeń, a nie przeszkadzać ci w tym, no nie? Więc co po kolei należy zrobić? Jak wejść w ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy? Przede wszystkim zapisać się na ten niedzielny webinar, zwłaszcza ten o godzinie dziesiątej. Mega ważna sprawa właśnie, żeby sobie zaplanować ten rok, zaplanować całe swoje życie i nauczyć się, jak ten plan realizować. O tym będziemy mówić w niedzielę o siedemnastej. Natomiast najważniejsze jest to, o czym będziemy mówić, to jest to, żeby odkryć marzenia. Żebyś przede wszystkim odkrył swoje marzenia, bo jeśli odkryjesz faktycznie to, co chcesz, żeby było częścią twojego życia, jak chcesz, żeby twoje życie wyglądało i później do tego dopasujesz swoje cele, swój plan, to naturalnie zyskasz tą wewnętrzną motywację. Naturalnie twój umysł będzie do tego dążył. Nie będziesz musiał się zmuszać, walczyć ze sobą, będzie to dużo łatwiejsze. No i przede wszystkim wtedy masz dużo większe szanse, że faktycznie uda ci się te marzenia kiedykolwiek spełnić. Kolejna rzecz to przekuć te marzenia w konkretne cele. O tym też będziemy mówić w niedzielę o siedemnastej. Pokażę wam, jak te cele poprawnie stawiać, jaką one mają wartość, jak to sobie zbudować, jak to wszystko przemyśleć. Więc trzeba przekuć je w cele, czyli przekuć coś, co jest jakimś tam wizją twojej przyszłości, nie? Jak chcesz, żeby wyglądało twoje życie, przekuć to w konkrety, konkretne liczby, konkretne daty, w bardzo konkretne rzeczy, które następnie możesz właśnie zacząć przekładać na plan, nie?
Bo jak masz cel na przykład zarobić milion w dziesięć lat, okej, możesz sobie to rozłożyć na kawałki i wyjdzie ci, że na przykład w tym roku ty masz zarobić dziesięć tysięcy pierwsze, nie? Żeby później tam realizować dalej swój plan. A w miesiącu, że masz tysiaka odłożyć i wtedy to da się tym zarządzać, da się to robić, wtedy twój umysł też ma zupełnie inne podejście do tego. Nie przytłacza go ten cel, nie sprawia, że on jest tak daleko, że w ogóle zapominasz o nim, bo i tak wiesz, że go nie osiągniesz, tylko staje się ten cel dla ciebie bardzo bliski. Kolejna rzecz to jest to, żeby zacząć od codziennych małych działań, czyli od tworzenia nowych jakichś nawyków. Niedługo też dla was wrzucę film, moi drodzy, zaraz po nowym roku, właśnie o nawykach między innymi, e, kontynuując właśnie ten dzisiejszy temat. Natomiast ważną rzeczą jest, żeby sobie znaleźć te drobne nawyki. Bo słuchaj, ktoś nie staje się milionerem przeważnie z dnia na dzień. Przeważnie jest to efekt tego, że umiał oszczędzać pieniądze, czyli nauczył się na początku, wyrobił nawyk oszczędzania, na przykład dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt procent swoich zarobków, zależy w jakiej skali ma wydatki do tego, nie? Ktoś nie staje się na przykład, wiesz, otyły z, z dnia na dzień, tylko przeważnie jest to efekt jakichś tam wieloletnich czy wielomiesięcznych zaniedbań. Ktoś tak samo nie buduje wspaniałej sylwetki, nie biega maratonów, czy nie robi triatlonów tak jak ja, też z dnia na dzień, tylko przeważnie jest to efekt ciągłych treningów, więc skup się na tych rzeczach też, tych ważnych, które będziesz wykonywać codziennie, niezależnie od tego, co by się nie działo. Więc będziemy ten temat kontynuować. Kontynuować właśnie w niedzielę, bo chcę nas, was naprawdę, moi drodzy tutaj widzowie, kochani, chcę was przygotować na ten nowy rok, żebyście niezależnie od tego, co się na świecie nie podzieje w nowym roku, czy będzie lepiej, czy gorzej i tak dalej, to i tak, żeby każdy i każda z was, żebyście mieli wspaniałe życie. Czego szczerze, szczerze wam życzę. No więc widzimy się w niedzielę o siedemnastej i będziemy mówić o tym planowaniu, o celach, o tym, jak ten cały rok zaplanować. Do zobaczenia, trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!
Now you're just somebody I used to know.